Nagrać. Zobaczcie, z kim jestem na wykopkach.
Siemanko!
Żeśmy się dzisiaj poznali. No on ma akurat granatowy kciuk, ale to <laughs> siny.
Tak, ja już mam, bo na jagodach byłem. <laughs>
<laughs> Nie no, na jagodach był, ja wtedy miałem też czerwonego kciuka, a później tyle szorowałem, że mi się zmyło, nie? No startujemy, Adi już tam gdzieś chodzi, no Adi to wiadomo, on ma nosa na ten, my musimy za nim chodzić, wtedy coś znajdziemy, nie? No, jak coś będzie, to będzie nagrane.
Dokładnie.
Hej.
Tak, widzimy się przy pierwszych dołkach.
No. No.
Oglądajcie, subskrybujcie Krzysia, zapraszam na jego kanał.
No. No. Egona nie trzeba przedstawiać, wiadomo. Tam w wąwozie Adi też idzie do Egona. Egon cały czas ryje w jednym miejscu. On tam znalazł skarbiec z PRL-u. <laughs> Egon tam kopie. Tam mówi, że chyba z 10 tych PRL wykopał czy coś. A ja miałem teraz fajny sygnał 14. Taki wiecie, jak na zrywkę od puszki, ale to był taki mocniejszy sygnał. I patrzcie, kurczę. Ale petarda. Piękna. Szkoda, że złamana. Może znajdę jeszcze ten, ale to musiało być chyba już dawno temu złamane. Ale super. Ale by była ładna klamra. No. Klamerka, piękna. No i chodzimy sobie tu. A ja teraz znalazłem pół szczęścia, jak Egon mówi, połowa podkowy. Taki większy żelazny sygnał chciałem sprawdzić. O, proszę. Mój piękny sygnał 20 okazał się oczywiście tubką. <laughs> Egon z Adi się śmieli. Na filmie będzie nagrane, na żywo. <laughs> No i tyle to jest z tego. Idziemy w inne miejsce. Tak sobie myślę, czy Egon gubi fanty swoje? <laughs> A ja tu...
Na oko?
Nie no, 2 złote <laughs> z jagodami. Znaczy, to się mówi z jagodami, a to jest z jabłkami, nie?
No to mam, ale...
Ale miałeś takie?
Miałem, ale zajechane. Trzeba już ci...
To może ktoś, kurde, tutaj zgubił.
Czy będzie to?
Nie.
Nie, gdzieś tu, kurde.
<laughs> Nie wiem, czy to jest twoje. <laughs> No dobra, zobaczymy.
O. O, ja mam tu. To jest to?
No. No ale nie miałeś takiego czystego?
<laughs> No nie, takie czystego nie, no same takie widzisz.
No to kurczę, co ja to znalazłem?
Na oko.
No leżało na tym, no normalnie tu w tym.
<laughs> Gdzie?
Na ściółce.
<laughs> Ale jaja. <laughs> Kurde, trzeba nagrać.
50.
Aż 2 złote, Krzysiu? No na oko znalazł teraz.
No. 58 rok.
<laughs> Jeszcze się pyta, czy mnie, a ja sprawdzam, mówię, ja mam to.
No ja myślałem, że... Ja myślałem, że go zgubił, nie?
<laughs> To nie moje.
Dlatego się pytam.
<laughs> Jest Krzysiu, pierwsza monetka, ale super.
No. No.
58.
Ale to w sumie zawsze się mówi, że to są 2 złote z jagodami, a to są 2 złote z jabłkami.
Tak?
No.
Aha.
Niby tak, no.
No i super.
Tak się dowiedziałem ostatnio. Hej.
<laughs> Jest, wrócił do gry.
Nie ma czarnych kciuków. No. Tak.
<laughs> Taki o, tu. A nie, mi szczerniał teraz.
<laughs>
Kurczę, bo to jest...
To jest następny Hilary, kurde. Tu był jeden.
Tak się podniecił tą tubką, że aż
Kurde. No.
No.
zgubił pinpointer, no.
No, znowu zostawiłem pinpointer. Teraz mniej więcej wiem, to jest taki mały dystans, nie? Ale to nie wiadomo, czy to będzie. Czy...
Jest, znajdziemy.
Kurczę, jak znajdę, to już będę chodził ze smyczą, bez kitu. A tu jest od harmonijki, o, taka blaszka. Adi mówi, że będzie ratunkowy ten.
Pan Hilary.
<laughs> No, pan Hilary <laughs> zgubił okulary. Adi tam ryje. Egon też coś tam robi, nie wiem. Egon będzie mówił, robił chyba ten, jakiś toporek, no, z tego, z kamienia. Z kamienia, bo to jest taki... <laughs> No, a ja miałem teraz taki fajny sygnał, a tu jakaś kawałek chyba jakieś lampki od roweru czy coś. Taki bajer. Kurczę, a mojego pimpotera jeszcze nie ma. Ciekawe, czy będzie. No jest, znalazłem monetę, no ale jaką? Zobaczcie. Jeszcze jaka piękna patyna. <laughs> O. Super. No teraz taka blacha wylazła, blaszka. Taka cynkowa, ale z napisami. I tu widać napis Elbing. I tu u góry jeszcze złamane. W sumie nie wiadomo, co to jest. O, takie. Czyli Elbing, czyli Elbląg. Tak to wygląda. Może jeszcze kawałek będzie, zobaczę. Adi tutaj tupta. Egon gdzieś tam się zbunkrował. Teraz takie coś. Takie o. Nie wiem, co to mogło być. I teraz taki kawałeczek pani łyżeczki aluminiowej. O. Dziki ryją, ale zwijamy się. Coś fajnego wpadło. Taka klapka aluminiowa. O. Proszę. Nie wiem, od czego to by mogło być. No. Ale ładnie wygląda.